Dziesiąty sezon Ślubu od pierwszego wejrzenia dobiegł już końca. Choć ani jedna para nie została w małżeństwie, to ta edycja i tak odniosła spory sukces. Mowa tutaj o liczbie widzów, którzy co wtorek zasiadali przed telewizorami, by obejrzeć program. Ślub od pierwszego wejrzenia, sezon dziesiąty. Dwa dni temu w telewizja wyemitowano ostatni odcinek dziesiątej edycji formatu. Pary, które poznaliśmy za sprawą eksperymentu, przekazały specjalistkom, jakie podjęły decyzje. Zostają w małżeństwie czy biorą rozwód? Drugą opcję wybrały dwa małżeństwa, Joanna i Kamil oraz Agata i Piotr. Tutaj to kobieta przekazała informację o rozstaniu, jej partner nie pojawił się na spotkaniu. Agnieszka i Damian początkowo stwierdzili, że chcą kontynuować związek. Jak się jednak później okazało, po show byli razem jeszcze tylko chwilę, a ich relacja również skończyła się wnioskiem o rozwód. O szczegółach kobieta opowiedziała w wywiadzie, o którym więcej piszemy tutaj. Ślub od pierwszego wejrzenia, liczba widzów rośnie. Teraz portal Wirtualne Media przekazał informacje na temat oglądalności ostatniej edycji. Jak się okazuje, program zwiększył widownię. Średnia oglądalność odcinków wyniosła dziewięćset trzynaście tysięcy osób. Oznacza to, że w tym paśmie emisji format T V N był liderem obu grup komercyjnych. Jednocześnie T V N stał się stacją drugiego wyboru, a wyprzedzony został tylko przez T V P dwa. Najchętniej oglądany był odcinek dziesiąty, który emisję miał piątego listopada. Aby go obejrzeć, przed ekranami usiadło jeden i pięć setnych miliona widzów. Najmniejszą widownię zgromadził epizod pierwszy, który zobaczyło siedemset trzydzieści pięć tysięcy odbiorców T V N. W porównaniu do poprzedniej edycji, format zyskał w sumie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy widzów.